Odkąd wyszedł pierwszy zwiastun nowego sezonu Ninjago, który już za niedługo będzie dostępny, od razu moją uwagę przykuła animacja, tak, ale o tym jeszcze zrobię oddzielny film. Drugą rzeczą, która przykuła moją uwagę, to promocja nowego sezonu, która jest znacznie, ale to znacznie lepsza od tego, co widzieliśmy wcześniej. 16. sezon Ninjago to po prostu klapa pod względem organizacyjnym. Odcinki ni stąd, ni zowąd pojawiły się na YouTubie bez żadnej wcześniejszej zapowiedzi. Ale nie wszystkie, ponieważ na resztę musieliśmy czekać kilka miesięcy i dosłownie nikt nie spodziewał się takiego obrotu spraw przy największym sezonie, jaki dotąd był wydany przez LEGO, że te odcinki będą po prostu tak niechlujnie traktowane, jakby nikogo one nie obchodziły i fani, nie ukrywając, oczywiście w tym rzecz jasna ja, bo jestem fanem, byli podirytowani, nie ukrywali swojego po prostu podirytowania takim obrotem spraw. Oczywiście głupich decyzji przy 16. sezonie ze strony LEGO było znacznie więcej, ale zrobiłem o tym masę filmów, więc kto chce, to może sobie właśnie w tym momencie nadrobić. Jednak Ninjago United, chociaż w sumie nie, Ninjago Dragon Rising, to perełka od samego początku, kiedy wyszedł pierwszy trailer, a raczej pierwszy teaser, który zapowiada nam przyszły sezon, wszyscy ekscytowali się nową animacją i po prostu najzwyczajniej w świecie odświeżeniem serii. LEGO nie dało nam odpocząć, ponieważ kilka dni później wyszedł pierwszy short, który jest najprawdopodobniej urywkiem z założę się pierwszego odcinka serii i był to bardzo dobry ruch. Fani nie zapomnieli o sezonie, ale to nie koniec niespodzianek, ponieważ wyszły co prawda nie z nowego sezonu, ale ściśle związane z LEGO Ninjago minifilmy, które promują serię Dreams. I animacja, jak i sam styl tego Ninjago, który jest po prostu ukazany, może jasno nakierowywać nas, w jakim stylu pod względem poziomu animacji będzie wyglądał ten sezon i będzie po prostu robiony ten sezon. A jest on, no, bardzo wysoki, wygląda po prostu świetnie. Oprócz promocji Ninjago ze strony LEGO na YouTubie wyszedł jeszcze plakat do ułożenia. Można powiedzieć, że został on rozbity na puzzle, które łączyły się w całość i miało to zachęcić fanów do zabawy, wspólne zgadywanie nazwy nowego sezonu. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Ninjago od dawna przy największym, na przykład do tej pory 16 sezonie nie robiło czegoś takiego, po prostu nie było o tym mowy. Ale o czym jeszcze nie było mowy przy 16 sezonie, to data premiery. Przy właśnie 16 sezonie praktycznie do samego końca nie znaliśmy daty premier odcinków. Po prostu dziwnym trafem była to jedna wielka tajemnica i po wypuszczeniu pierwszych odcinków bez żadnej zapowiedzi na YouTube nie dostaliśmy informacji, kiedy kolejne. No jak można się domyślać, przy Dragon Rising już dostaliśmy datę premiery odcinków i to z podziałem na poszczególne regiony, co jest po prostu <laughs> niesamowite. Dodatkowo nie jest to jakaś ukryta informacja, tylko na stronie LEGO można mieć wgląd w zegar odliczający do ostatecznej bitwy.
Yes, sir.
Ostateczna bitwa może się rozpocząć w każdej chwili.
Yes.
Bardzo fajny zabieg, widać, że prawdopodobnie cały poprzedni team odpowiedzialny za marketing i promocję Ninjago został Zwolniony. I bardzo dobrze, bo się po prostu nie nadawali. Wreszcie LEGO nauczyło się na swoich błędach i z racji, że 16 sezon był ogromną klapą pod względem właśnie promocji, jak już mówiłem, to ten jest po prostu, że tak powiem, miodzio. Zapewne nie jest to ostatni tego typu ruch ze strony LEGO i będzie więcej materiałów promocyjnych, czy też innych rzeczy promujących Ninjago Dragon Rising. Tymczasem ja powiedziałem, co chciałem, dziękuję za oglądanie, teraz będziemy widzieć się chyba częściej i czekajcie na nowy film na temat animacji tego sezonu, ponieważ jest także znacznie lepsza od poprzedniej. Ogólnie jak na razie zapowiada się, że po prostu wszystko tu jest jakieś takie znacznie lepsze i dobrze, no ja czekam po prostu już z niecierpliwością. Tymczasem ja już spadam, nie zawracam wam czasu. Cześć.